Michał Daniel Mordarski, Bajki dla superdziecka, Papa Papuga. Odwiedziła las papuga, co tonęła wiecznie w długach. Najpierw poszła do zająca, uśmiechnięta, ujmująca. Wiem, żeś znanym mistrzem igły, mój zajączku niedościgły. Jestem twojej mody fanką, pożycz jakieś cudne wdzianko. Zając się od pochwał wznosił. Nikt go wcześniej tak nie prosił. Udostępnił na trzy noce wieczorową suknię w złocie za jedyne cztery złote, które miała wpłacić potem. Ucieszyła się papuga, że zająca w dudka struga. Przecież miała w głowie jedno, nie oddawać nic, na pewno. Zawitała do niedźwiedzia, gdy przed swoim sklepem siedział. Zacny misiu, miodu znawco, proszę, okaż się łaskawcą, nie skąp miodu, zdrowie tracę. Jutro z rana ci zapłacę. Tutaj wpadła w bulgotanie <clears throat> na znak, że jest w ciężkim stanie. Miś się wcale nie indożył i do torby słoik włożył. Dał pacjentce miód na słowo. Obiecała mu fachową książkę o zagadkach ziemi. Zaś on bardzo wiedzę cenił. Ucieszyła się papuga, że niedźwiedzia w dudka struga. Od lat miała w głowie jedno, nie zapłacić nic, na pewno. Wkrótce naszła strusia w pracy, gdzie czesali się ważniacy. Drogi strusiu, będę szczera, marzę w tobie mieć fryzjera. Wszak świat cały zna twój grzebień, niech żałuje ten, co nie wie. Chcę w fotelu usiąść zaraz i fryzurę mieć z żurnala. Dam ci za to już pojutrze nowe lustro. Mam je w kufrze. Struś był lekki jak zasłonka, wprost unosił się w skowronkach. Nikt mu takich pochwał nie słał, choć miał pracy pełne krzesła. Poukładał w barwne smugi mnogie piórka u papugi. Ucieszyła się papuga, że też strusia w dudka struga, bowiem całe rzeczy sedno to nie płacić nic, na pewno.
Czas upływał bez litości, a papuga należności nie spłacała. W jej ocenie długi poszły w zapomnienie. Jednak każdy żądał spłaty, marnie widząc widmo straty, więc papuga z miną smutną co dzień chciała płacić jutro. Znała przy tym sto wykrętów dla niedoszłych inkasentów, kpiąc ukradkiem sobie z boku. <laughs> Ja mam oddać? Nie w tym roku. Tak się głośna stała sprawa, że zwierzęca liczna wrzawa poszła aż do prezydenta, by papugę opamiętał. Wilk, prezydent wszystkich zwierząt, szybko zbadał czynów nierząd i poprosił ją na chwilę, po czym wręczył wilczy bilet. Nikt nie płakał za papugą, gdy ruszała w podróż długą. Słuszne muszą być zwyczaje. Kto ma oddać, ten oddaje. Zapraszam również na moją stronę internetową i na Facebooka. I pamiętajcie, warto czytać.